No powiem szczerze, fajnie, dużo młodzieży i ma możliwość tego coś wyniknąć przyszłe medalistki Europy, świata czy Igrzysk Olimpijskich, bo jest trochę tej młodzieży. Tu jest sto siedemdziesiąt parę zawodniczek, także niech się nawet wykruszy połowa, to, to te osiemdziesiąt parę zostanie, a tu już jest dużo jak na nasze możliwości, warunki. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijało, bo widzę taką tendencję wzrostową i coraz więcej jest i w dzieciakach, i chłopu, i chłopcach, i dziewczyn. Coraz więcej tej młodzieży się interesuje zapasami, także ma to szansę, by kiedyś, kiedyś w przyszłości za parę lat odnosić wielkie sukcesy. A tutaj przyjechałem zobaczyć, jak podopieczne walczą, wspomóc psychicznie żonę, bo też tutaj jest.
Jest turniej, który daje przepustkę do finałów Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, a mało tego, wygrany, wygrana tego turnieju plus wygrana w finałach Olimpiady daje przepustkę do wyjazdu do, do Światowej Olimpiady Młodzieży Kadetek. Także jest o co walczyć i trzeba o to walczyć. Dwie, dwie powinny, powinny ze Znicza, no, powinny wejść.
Moim zdaniem województwo świętokrzyskie dobrze robi, że robi taką imprezę, bo to jest, rozwija sport w dzieciach. Pokazuje, że nie tylko można spędzać czas na ulicy na podwórkach, ale w inny sposób. Także jestem za tym, żeby jak najwięcej imprez sportowych było w Kielcach. Bardzo przygotowany trener Zaborski i trenerzy, którzy współpracują, przygotowali bardzo dobrze nasze zawodniczki. Także miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że powalczą i dostaną się na olimpiadę. Moje najbliższe plany: zrobić medal na Mistrzostwach Europy.